Film z portalu Era Wodnika. Oznacza to, że Wszechświat wspiera Twoje zamiary. Kochani, wielu ludzi było zaniepokojonych znaczącymi zbiegami okoliczności, od losowych spotkań po wydarzenia losowe, które nie poddają się logicznemu wyjaśnieniu. Zdarza się, że takie synchroniczności często niosą głębokie przesłania, które mogą być drogowskazami w podróży waszego życia. Jedną z takich synchroniczności są powtarzające się liczby, wiadomości od Wszechświata, które niosą symboliczne znaczenie i mogą sygnalizować o chwili boskiego przewodnictwa. Być może kiedyś zetknęliście się z nieoczekiwaną szansą, która wydawała się zbyt dobra, aby była prawdziwa. Synchroniczności często pojawiają się jak nieoczekiwane błogosławieństwo, spełniając wasze najskrytsze pragnienia. Powtarzające się wielokrotnie motywy lub symbole pojawiające się w waszym życiu, niezależnie od tego, czy jest to zwierzę, znacząca piosenka, czy powtarzający się sen, często niosą ze sobą wiadomość od waszej podświadomości lub duchowych przewodników. Zwracajcie na nie uwagę, ponieważ mogą one dać wskazówki dotyczące podróży waszej duszy. Zaufanie dla swojej intuicji to podstawa rozpoznawania synchroniczności i podążanie za instrukcjami od waszej wyższej jaźni. Jeśli spotykacie się z sytuacją rozwijającą się w idealnym momencie, bez względu na początkowe awarie lub opóźnienia, sugeruje to, że czas jest odpowiedni, a Wszechświat wspiera wasze intencje i cele. Zaufajcie Bożemu wyborowi i wierzcie, że wszystko dzieje się dokładnie tak, jak powinno. Praktykujcie uważność, wdzięczność i pozytywne myślenie, aby przyciągnąć więcej synchroniczności do swojego życia i zamanifestować swoje najskrytsze pragnienia. Synchroniczność to nie zdarzenia losowe, lecz znaczące wiadomości od Wszechświata, które nakierowują nas na ścieżki wybrane przez nasze wyższe ja. Zatem, gdy następnym razem spotkacie się z synchronicznością, to nie ignorujcie jej, zaakceptujcie ją jako znak Wszechświata, że jesteście na dobrej drodze. Błogosławieństw wam wszystkim. Wdzięczność wam wszystkim.